Hej! Witam Was serdecznie. Chciałam w dzisiejszym odcinku poruszyć bardzo ważną kwestię, jaką jest sam wyjazd wakacji, czyli tak naprawdę rozpoczęcie naszego wyjazdu. Dlaczego my, rodzice, tak bardzo się ich boimy? Ano właśnie dlatego, że wracamy z nich bardziej zmęczeni, niż bylibyśmy jeszcze przed ich rozpoczęciem. A wszystko zaczyna się właśnie tutaj, czyli w samym sercu pakowania. Zaczynamy. Kochani, wiele hoteli reklamuje się, że jest przyjaznym dziecku, rodzinie i tak naprawdę czekają na nasze pobyty, ale to my, rodzice, musimy sumiennie weryfikować, gdzie jedziemy, dobierać odpowiedni hotel, który oferuje nam odpowiedni asortyment, atrakcje, jest po prostu przygotowany na nasz pobyt, niezależnie czy jedziemy z małym babysiem, z dzieckiem pięcio-, siedmio- czy piętnastoletnim. To my musimy być uczuleni w tym temacie, a dzięki temu pakowanie walizek i sam początek wakacji nie będzie tak męczący jak dzisiaj dla mnie. Nie trzeba będzie wynajmować dużego samochodu dostawczego, tak żeby nic się z niego nie wysypało. A zatem zaczynamy zmiany. A zaczniemy od czego? Pewnie Wam, tak jak i mi, zdarzyło się zapomnieć smoczka, pampersów i wiele innych rzeczy, których brakowało na pobycie w hotelu. Pewnie Wasze dziecko niejednokrotnie się rozchorowało właśnie w tym momencie, kiedy mieliśmy upragniony urlop. Dlatego od tych drobnych elementów musimy zacząć poszukiwanie hotelu. Jeżeli hotel zapewni nam wszystkie niezbędne rzeczy, to jest właśnie ten punkt, do którego powinniście pojechać. Ja wybieram hotel, do którego muszę zabrać tak naprawdę tylko trzy rzeczy. I zaraz zapiszę je na kartce.